Polska Mówi, goście pani Aleksandra Nowak i pan Zbyszek Nowak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Witamy, witamy serdecznie.
Witamy serdecznie.
Szanowni Państwo, nie chciałbym rozmawiać o sprawach zawodowych. Chciałbym porozmawiać o takich trochę prywatnych.
Od czego tu zacząć?
Od czego tu zacząć? Jak Państwo żeście się poznali?
No ja przyjechałam do Zbyszka z prośbą o pomoc, to klasyczne, ale wyjechałam zafascynowana. W ciągu kilku minut spotkania wydarzyło się dużo rzeczy. Zbyszek jeszcze też zajmował się naszym wspólnym znajomym, któremu opowiadał, co ma zrobić, jak ma tam przeprowadzić pewną jakąś tam akcję. Różne rzeczy się działy, potem zajął się mną. No i pomyślałam sobie, no szkoda, no przyjadę pewnie jeszcze kilka razy, bo pewnie trzeba będzie to jeszcze powtórzyć, ale nigdy w życiu tego człowieka nie poznam bliżej. No ale tak się złożyło, że zaczęliśmy bardzo szybko razem pracować i potem już...
Panie Zbyszku, proszę o szczerą odpowiedź. Jak pan pierwszy raz zobaczył swoją żonę, czy pan wiedział, przyszłą żonę, czy pan wiedział, że to jest ta kobieta? Co pan wtedy sobie myślał?
To znaczy w sensie fizycznym nic, a w sensie pozafizycznym oczywiście tak. Nawet wpis do mojej książki Ręce, które leczą był taki, który dawał bardzo wiele do myślenia i mówił o tym wszystkim, co się wydarzy, o czym ja jeszcze nie wiedziałem, pisząc ten tekst. To jest trudne do zrozumienia, ale to tak jest.
Tak, rzeczywiście dedykacja w książce, którą dostałam, jest taka, że wracamy do niej co jakiś czas, bo jakby kolejne etapy naszego życia potwierdzają, że to było prorocze.
Po około 2 latach od pierwszego spotkania już żeście Państwo zamieszkali ze sobą.
No tak się stało, to prawda. Aczkolwiek nie było to takie proste, oboje mieliśmy swoje życia. Musieliśmy jakoś to wszystko zorganizować. No nie wchodząc w szczegóły, po prostu było tak, że to się musiało wydarzyć, dlatego że okazało się, że my po prostu jesteśmy sobie bardzo potrzebni.
Ja powiem tylko tyle. Ja nie umiem pracować normalnie, ja pracuję jak szalony. Albo jak wariat nawet. Tak szczerze się prawda, bo co, prawda? No.
I zauważyłem, że Aleksandra, ona podobnie pracuje, jak szalona, prawda? Poza tym ma jedną cechę, której ja nie posiadam, bo ja jestem bałaganiarzem. <laughs> Strasznym.
A ja pedantką.
Tak.
<laughs>
No więc <laughs> tak.
Dokładnie. Nie tylko to miałam na myśli, mówiąc, że okazało się, że jesteśmy sobie potrzebni, bo w poprzednich naszych życiach nie byliśmy w pełni spełnieni, nie do końca szczęśliwi, więc się okazało, że po prostu to, że jesteśmy razem, bardzo nas nawzajem ubogaca. Ale to, że ja posprzątam, a to, co Zbyszek nabałagani, to tak też.
Powiem Państwu, w tych poznaniach były pewne takie problemy polegające na tym, że na przykład tak, rok czasu mieszkaliśmy razem i żadne z nas nie dotykało czosnku. A potem się okazało nagle, że my bardzo lubimy czosnek. <laughs>
Ale czy
Czosnek jest symbolem tego, że przez rok można czegoś unikać, a potem się okazuje, że niepotrzebne.
musiał pan zdobywać swoją przyszłą żonę?
To znaczy, to ja jestem, broń Boże, nie jestem ani zachowawczy, ale nie dowierzam i mam takiego przyjaciela, wybitnego polskiego literata. Pokazałem jeden z listów Aleksandry do mnie i mówię: Andrzej, ty przeczytaj to, bo wiesz, bo naprawdę nie wiem, co o tym sądzić. No ja wiem oczywiście, ale wiesz, ale może pomóż mi dokonać jakiegoś wyboru, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić, nie? No Andrzej powiedział i tutaj to kolokwialne dosyć słowo, ale powiedział: Zbyszek, ona cię kocha.
Mówi się, że mąż i żona w jednej pracy to dla zdrowia psychicznego nie jest do końca dobrze. Natomiast was widzi się zawsze obok siebie uśmiechniętych, pracujecie razem.
Pracujemy razem i to rzeczywiście, gdyby nie to, że również często podróżujemy, że dużo rzeczy razem robimy niezwiązanych z pracą, to może rzeczywiście byłoby to trudne. Ale dzięki temu, że mamy całą masę innych pasji, innych pomysłów na życie, to może to nas ratuje, bo rzeczywiście praca razem jest tym najtrudniejszym elementem życia.
Mnóstwo rzeczy robicie razem. Jak robicie to, że się sobą nie nudzicie?
Więc ja może odpowiem, bo sytuacja jest tego typu, ponieważ jestem w tych sprawach energetycznych no, tak wysoko, że nawet to, co piszę, to jest niezrozumiałe dla normalnych ludzi. I ktoś musi to przełożyć w taki sposób, żeby ktoś mógł zrozumieć to, co ja
To, co chcesz ludziom powiedzieć.
chciałem powiedzieć.
Mhm.
I właśnie tutaj Aleksandra jest takim komunikatorem między mną, a między tymi wszystkimi, którzy chcieliby skorzystać z tej pomocy w sytuacji, kiedy to, co piszę, ten materiał może się okazać niedostatecznie zrozumiały albo zrozumiały źle.
Ale pan pytał, jak to jest, że my się nie nudzimy sobą, a ja właśnie próbuję powiedzieć, mamy tyle zajęć, tyle nowych pomysłów co chwila, że to nie możemy się sobą znudzić, bo my cały czas robimy coś nowego.
No właśnie, mamy zajęcia wspólne.
Co pan najbardziej lubi, panie Zbyszku, w żonie?
Ach, tych zalet jest wiele, ale jedną z nich jest coś, co nie pozwala mi schudnąć. <laughs>
<laughs>
Pyszne żarcie.
Pani Aleksandro, chciałem zapytać o wady pana Zbyszka, bo każdy z nas ma wadę. Jakie?
Ja nie mam żadnych wad.
Oczywiście, że tak.
<laughs>
<laughs> Oczywiście, że każdy ma.
Żartowałem.
No tak, pytanie jest podchwytliwe. O jednej sam powiedział, to, że jest bałaganiarzem, to jest po prostu piękna sprawa, bo rzeczywiście co chwilę czegoś szukamy. Ja już zrobiłam z tego zabawę, więc już nie jest to wada. No co, Zbyszek ma takie cechy, które są po prostu trudne do zaakceptowania dla osoby, która szuka normalnego, spokojnego życia.
Dziękuję.
Natomiast w momencie, kiedy już się przejdzie ten etap, kiedy już wiadomo, że to nie będzie ani spokojne, ani normalne życie, to to już nie są cechy, to nie są bolące sprawy. Ja mówię o takich rzeczach właśnie jak stały pośpiech, jak stałe życie w ruchu, jak brak czasu na takie zwyczajne, spokojne lenistwo, na to, że wakacje mogą potrwać 12 godzin i już jesteśmy na wakacjach i już z nich wracamy. Na stałą zmianę planów, na to, że nic z tego nizowego może być tak, że wybieramy się gdzieś, a tu już jesteśmy odwołani, bo dzieje się coś, jest jakaś kryzysowa sytuacja. To myślę, że to nie jest takie łatwe, ale ma swoją dobrą stronę. Właśnie to, że to życie jest niezmiernie ciekawe dzięki temu.
Znaczy, zaleta wielka, Aleksandra, to jest ciekawość życia. To jest wielka ciekawość życia. Bo wtedy nie jest nudne to życie, bo to jest ciekawość.
Uwielbiacie podróżować.
Cały czas coś się dzieje.
Tak. Cały czas czytamy, cały czas uczymy się.
To tak jak plan telewizyjny, prawda? Czy jakikolwiek plan. Nagle ten plan jest inny, bo ten się okazał jeszcze lepszy. Bo to, co podejmiemy decyzję, ale wykonanie, no, może być już coś innego.
A podróże też biorą się głównie z ciekawości. Rzadko wyjeżdżamy w takie miejsca, gdzie przysłowiowy drink z palemką, leżak i 2 tygodnie nic nie robienia. Chociaż jest sukces, bo zaczyna nam się to zdarzać, a jakże?
A kto wybiera te miejsca, w które podróżujecie, w które się udajecie?
No więc jest taka sytuacja, ja szukam inspiracji. Takiej inspiracji do tych trzech gestów znanych tutaj pewno wszystkim Państwa, ten, ten i ten, to Kuwejt, podglądanie islamu. W Afryce sprawdzałem, jakby audytowałem sam siebie, co powiedzą na mój temat czarownicy, prawda, szamani.
Ludzie, którzy takimi rzeczami jak energia żyją na co dzień. Po prostu w każdej wsi mają takiego.
Okazało się, że oni po prostu doskonale mnie znają, doskonale wiedzą. Mało tego, okazywali wielki szacunek.
Prosili moją żonę, żeby była dla mnie dobra, żeby o mnie dbała i że ma się mnie słuchać, co się nie spodobało.
A ciebie, żebyś tego nie wykorzystywał. A ciebie, żebyś tego nie wykorzystywał. Nie, już teraz zrozumiałam, o co im chodzi.
Jest po prostu sprawa tego rodzaju, że ubogaca nas niezwykle inna świadomość, inni ludzie, inne krajobrazy, inne te wszystkie rzeczy, z którymi mamy do czynienia, mogą się okazać bardzo inspirujące i potem, czy to pisząc jakieś książki, czy jakieś materiały, czy rozmawiając z ludźmi, mam taką panoramę dużą. Ten horyzont jest znacznie większy, jak wtedy, kiedy tylko siedzimy do biblioteki i z powrotem, prawda? Tak jak ten profesor, który był podejrzewany, że ma jakąś kochankę, a on do biblioteki, prawda? No bo to dla niego było najważniejsze, to jego kochanką była ta biblioteka, ta książka. No ale on wtedy nic poza tym nie widzi, bo nie wszystko można zobaczyć. Oczywiście w odmiennym stanie można zobaczyć wszystko. No i tutaj jest sprawa tego typu, że właśnie stąd zainteresowanie tym działaniem pozawerbalnym, tym wszystkim, co łączy się z energią.
I takie podróże też nam się zdarzały, tak. Bywaliśmy w takich miejscach właśnie jak Afryka, Brazylia, gdzie te horyzonty no, w dość oryginalny sposób można poszerzyć i dość ciekawe rzeczy zobaczyć. Pytał pan, kto wybiera te miejsca. To nie jest tak, że któreś z nas może sobie coś wybrać. Ja mogę coś zaproponować, a Zbyszek czasami bez powodu powie nie, tam nie jedziemy. Mnie się wydaje to dziwne, ale dlaczego taki wspaniały pomysł, taka świetna oferta. Potem się okazuje, że nie wiem, tajfun albo jakieś inne kataklizmy, albo właśnie ludzie nie odlecieli, bo samolot był zepsuty. Więc Zbyszek zawsze wie i jego się po prostu należy słuchać. To jest to, o czym też wcześniej mówiliśmy. Czy zada, czy wada, czy zaleta. Zbyszek ma zawsze rację. Wyobraźcie sobie Państwo życie zawsze do niego.
Czyli ostatnie zdanie należy do pana Zbyszka.
Wyobraźcie sobie Państwo, tak podsumowując, życie z człowiekiem, który ma zawsze rację. Niedawno właśnie nasz znajomy, Zbyszka podopieczny, tak kręcąc głową po kolejnej konsultacji, mówi, jak ty to wytrzymujesz? Przecież ten facet ma zawsze rację. No i to jest to. To jest to. To jest cudowne, a z drugiej strony tak po ludzku, tak od tej zwykłej strony, to po prostu może wkurzać, dlatego że ja zawsze muszę przyznać mu tę rację na
To jest niemożliwe, tak by się wydawało.
Panie Olu, ale to można zawsze nazwać inaczej, że można mieć inne zdanie, ale nie może się różnić od pana Zbyszka.
końcu. Prawda?
To już inaczej.
Dokładnie tak, tak.
To bardzo sprytne.
Wiele lat mi to zajęło, doszłam do tego. Teraz, kiedy to zaakceptowałam, to już działam inaczej, ale kiedyś rzeczywiście próbowałam się buntować. To było zupełnie bez sensu.
Drodzy Państwo, jest taka sytuacja, książka Ocean Czasu, odkrycie grobu Mikołaja, pomoc w odkryciu grobu Mikołaja Kopernika, cały szereg sytuacji w tych wielkich firmach, gdzie pomagam rozmaitym szefom, prezesom, uprzedzając ich przed rozmaitymi problemami, które mogą wystąpić albo nie, bo jeżeli ja wiem, że mogą wystąpić, to mogę ich uprzedzić.
Tak.
I właśnie ta opieka mentalna Mental security to jest obrona przed czymś, co może się wydarzyć. Dlaczego może się wydarzyć? Nie wydarzy się.
Panie Zbyszku, a jak to jest z tą opieką mentalną nad małżonką? Bo w każdym związku są jakieś sprzeczki, kłótnie. Czy pan wykorzystuje swoją nadprzyrodzoną, że tak powiem, możliwość, moc w stosunku do żony? Wtedy, kiedy żona się denerwuje, krzyczy na pana, to pan wtedy coś tam zrobi i uspokoi momentalnie.
Nie, nie, to dotyczy wszystkich ludzi, którzy mają ze mną kontakt, którzy korzystają z mojej pomocy. Zmienia się życie tych ludzi. Oni znacznie więcej rozumieją, mają więcej tolerancji, więcej optymizmu, bo to jest tak zwana pozytywna kreacja. Albo coś tworzymy, albo coś niszczymy. Kiedy coś tworzymy? Tworzymy tylko wtedy, kiedy jesteśmy szczęśliwi. Bo wtedy rozwijamy się, to są nasze największe skarby. Te właśnie miejsca, w których jesteśmy szczęśliwi. I dlatego właśnie, kiedy zamykamy oczy, udając się na spoczynek, powinniśmy odlecieć do tej cudownej krainy, gdzie było nam najpiękniej. I wtedy rano obudzimy się wypoczęci, uśmiechnięci i będą dalsze sukcesy jeszcze większe, jak te, o których żeśmy myśleli, zasypiając.
Pani Olu, czego wam można życzyć?
To jest chyba najtrudniejsze pytanie, ale tak w największym skrócie to myślę, że tej satysfakcji, jeszcze więcej tej satysfakcji, dlatego że ona nas napędza do życia.
Zostałem swego czasu nazwany władcą oceanu czasu. No więc życzę tym wszystkim, którzy w tej chwili nas oglądają, żeby zaczęli władać swoim czasem, żeby zastanawiali się rano, co będą robili tego dnia, żeby nie pomyśleli sobie wieczorem, zaraz, co ja robiłem? Przecież nic nie zrobiłem. A minął dzień, więc
A ja muszę Państwu powiedzieć, że nie mam takich możliwości nadprzyrodzonych jak Pan Zbyszek z pewnością, natomiast nie da się ukryć, emanuje od Was tak pozytywna energia i jak rozmawiacie, mówicie o sobie, to naprawdę czuję się, że jest mega okej.
Staramy się przekazywać ją oboje.
Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie.
I my dziękujemy.
dziękuję bardzo, dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.